Cześć, jestem Sartie, doradcą zawodowym w TRIXXO. No, cyfrowa Sartie. Dziś podzielę się ważnymi wskazówkami o bezpiecznym używaniu środków czyszczących. Zacznijmy od pierwszej wskazówki. Nie mieszaj różnych środków czyszczących. Niektóre kombinacje mogą powodować niebezpieczne reakcje chemiczne. Albo jeszcze gorzej, mogą wywołać eksplozję. Oto produkty, których nie wolno łączyć. Ocet z sodą oczyszczoną. Środki wybielające, takie jak Javel z amoniakiem. I pamiętaj, amoniak jest też w środkach do czyszczenia szkła. Uważaj. Środki wybielające i ocet. Tak, ocet jest w produktach antykalkowych. Środki wybielające z alkoholem dezynfekującym. Wodór i ocet. Używanie różnych zatyczek do zlewu jednocześnie. O, i zwróć uwagę, że niektóre z tych produktów są całkowicie zakazane. Wkrótce wrócę do tego tematu. Dla drugiej wskazówki zawsze czytaj etykietę. Na opakowaniu znajdziesz dokładne informacje, jak bezpiecznie używać produktu i jakie są związane z tym ryzyka. Jeśli produkt nie jest już w oryginalnym opakowaniu i nie masz instrukcji, nie używaj go. Nie wiesz, co w nim jest. Jeśli na etykiecie widzisz symbol zagrożenia, nie używaj tego produktu. Czy widzisz symbol z wykrzyknikiem lub stary symbol z krzyżem? Możesz go używać, ale zawsze w rękawiczkach. W rzeczywistości noszenie rękawiczek podczas sprzątania jest zawsze mądre. Trzecia rada. Unikaj rozprysków. Wylewaj płynne produkty ostrożnie. Jeśli to możliwe, użyj krawędzi lub osłony. Nie przepełniaj wiadra i użyj krawędzi, aby oprzeć produkt podczas wylewania. Obróć butelkę o ćwierć obrotu przy wylewaniu. W ten sposób zapobiegasz wylewaniu produktu i lepiej chronisz rękę. Ostatnia rada. Zapisz numery alarmowe w telefonie. W razie problemów natychmiast zadzwoń do Centrum Antytoksycznego i powiadom biuro. Dzięki tym wskazówkom pracujesz bezpiecznie i odpowiedzialnie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.